Cześć wszystkim, tu Windy w Polsce. Teraz przejdziemy się windami Schindler w Toruniu na osiedlu na Skarpie, które zostaje wymienione w tym roku. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od Konstytucji 3 Maja 18B.
No ma wentylator.
No, o, się otworzył. I co ciekawe, ten Schindler ma wentylator, słuchajcie.
Nie ma lustra.
Ma.
Nie ma. Lustra nie ma. A jest, dobra.
Jest lustro.
Jaki głupek ze mnie. Ja się ogarnę, że ten Schindler nie ma lustra. Czekaj, dane techniczne chcę pokazać. Pokaż dane techniczne. Zero kliknąłeś?
Nie jeszcze.
To na końcu, bo to Schindler.
Tak.
Kurde, wiesz jak Schindlerów jest. Nie ma nawet numeru do konserwy.
0. Okej.
I pokażemy wam coś na koniec ciekawego. Ona się zgasi. Wyświetlacz się zgasi.
No.
W ogóle ona cała się zgasi. Patrz. Dźwig Polska, SPZO.
No.
Napisane tam. Zamiast Schindler. Pokaż tam. Na samej górze jest takim wydrukowanym... Na samej górze Dźwig Polska.
Nie widzę.
No to tam masz. Na danych technicznych.
A, pokazałem już dane. Mamy 0.
Ja chyba zrobię nowy odcinek, zrobię. Nie będę musiał usunąć tamten z YouTube'a
Teraz udamy się na Szosy Lubickiej 172 i chyba tamtym Schindlerem już zakończymy odcinek, ale jeszcze wam coś pokażę.
i pokażę wyświetlacz teraz, pokażę wyświetlacz. Pokażę wyświetlacz.
Patrzcie. Wyświetlacz jest, ale za chwilę zgaśnie.
Chyba zgasł.
Chyba zgaśnie, poczekamy jeszcze. O, patrzcie, zgasł. O, widzicie? Dobra, to idziemy dalej w takim razie.
No, nie
Jesteśmy na Szosy Lubickiej 172. Mamy tutaj nowego Schindlera.
Jesteśmy w 172, mamy dużo Schindlera.
10.
Dycha.
Patrzcie na ten wyświetlacz. Czekajcie.
Fajny.
No. Ładny kolor.
Tak?
Czerwony taki, no. To jest osobny odcinek, słuchajcie. Schindlery będą osobno, bo mówię, za unikat jak na osiedle na Skarpie.
No. No. Bez kitu. Ale kolegi.
No.
I co ciekawe, nie mówi.
No mówię ci, że nie mówią. Ale fajnie, że Schindler chociaż.
No.
Jakieś dziwne dźwięki ona wydaje.
No.
Na parterze ktoś będzie.
Będzie ktoś?
Serwitel! Mogę sobie pokazać, jest w firmie Serwitela.
A.
Patrz tam. No przy danych fabrycznych na samej górze ma Serwitel. Widziałeś?
Nie.
A nie chcesz pokazywać?
Nie chcę.
Ile odcinek mi się będzie renderował? Powiem ci tyle, ja się boję. To dzięki za oglądanie.